Witamy panowie, jest niedziela, 10:22. Tam jest Bolek z Przemkiem. Przygotowani, przyniósł 40 Budapesztów, które są wysyłane do kolegi. Ja zaraz pędzę. Lećcie! Wygoniłem jasne, Murzyna i Budapeszta. Nie wiem, jak Budapeszt poleci. Mama dzwoni. Nie wiem, jak Budapeszt poleci, ale zobaczymy. Murzyn za ciekawie nie pójdzie, panowie. Pomalutku. Dobra, damy pauzę, bo jeszcze tylko na kogoś czekamy. Ale oni już czekają. 40 jest. 40 sztuk tam jest. Dwa mu uciekły. Dobra, pauza. Bolo puścili i my lecimy. Budapeszt wszystko poszło. Panowie. Mamy śniadania. Bolka tu u góry. Nie chcą do ściny. Ale się złapią chyba. Zaraz się przetrą. Tu Bolka. Ładnie mu kręcą. Zobaczcie. Nie chcą. Budapeszty nie były puszczane z półtora miesiąca. Nawet nie chcą tutaj. Poszły bardzo wysoko. Będzie gościu zadowolony. Moje się podnoszą.
Może się zetną. Ale jego są wyżej. Chyba się złapią. Nie będzie szans w złapaniu. Nie, jego są za wysoko. Za wysoko Bolka gołębie. Czekajcie, dam pauzę. Nie ścięły się, potwierałem gołębniki, ale kręcą. Powinny się ściąć. Poszły tego gołębie, czy nie?
Nie, kręcą tam u góry.
Co?
Ta mała grupka. O, patrz, ścinka, zobacz, ścinka.
I ścięły się, panowie, ścięły się gołębie.
Ścięły się.
Ścięły się. Ścięły się z moimi.
Ścięły się, ścięły.
Budapeszty wypuściłem, to wiesz, to leniwe. No i teraz zobaczymy, co są warte te Budapeszty. Dwa jastrzębie, ale to takie duże. Bolka 3 we szwance też puszczone. Weź się spędź. Pęcie. Wszyscy youtuberzy nagrywają. Ola nagrywa. Bolek nagrywa. Można u każdego zobaczyć dzisiaj film. U każdego coś innego będzie. A rozrywają się. Rura z nimi. Nie ma siadania. Rozrywają, nie pasują im. Dużo pewnie powchodziło.
Panowie stroszą swoje pióra wody.
Kobiety.
O Jezus, kurczę.
Mamy ten uchwyt, mamy. Drogi Andrzejku, złapaliśmy, jak ci się rozpychałam.
Ojejku, ale wypieprzyłem się.
Kurtkę całą. Dopiero mu rzuciłam do pralki. Daj spokój. Spokój mnie z tym praniem.
O Jezus. Cofałem do tyłu, a puściło.
A ślisko,
Zobacz, zobacz.
No widzę, dopiero ci kurtkę wyprałam.
Daj spokój.
Zaraz wiem.
Cała ręka.
Słońce świeci, to okulary za darmo.
Zobacz, Bolek.
O Jezu, przewróciłeś się.
No cofałem do tyłu na górze i prawie zęby wybiłem, <laughs> bo patrzyłem w górę.
A Andrzejek tak nagrywał, że wylądował.
Zobacz, nagraj, pokaż.
Proszę bardzo, jak on wygląda. Cała kurtka, całe spodnie.
Rękę zobacz.
Tyłem te ręce, <laughs> tyłem zobacz.
W górę patrzałem i cofałem do tyłu.
Wrócił się i <laughs> zapatrzony na gołąbki.
Co?
Zobaczymy, bo tam 7 sztuk trochę jastrząb prostego, to może być są u Andrzeja, zobaczymy jak siądą.
Zeszło niżej. Ale poszło parę twoich, co? Nie widziałem.
No już tam tylko wyszły, to już tam kręciły tam i od razu tam poszły.
Dobra, młody złaź.
Kurwa, może coś w ścince być, wiesz, bo tam 6, 7 czy 8 tego, ale nie wiem, no zobaczymy jak siądą.
Pomału.
Będzie Andrzej patrzał. Jeszcze jeden murzyn też był, 39 było Budapesztów, jeden murzyn.
39 Budapesztów, jeden murzyn.
Jak będziecie chcieli kartę.
Dobrze, szefowa. Szefowa nam tu kawkę proponuje.
Żałobnik jeszcze jakiś, nie mój chyba. A nie, to twój żałobnik. Groch. Zapomniałem, bo przecież ja nie miałem żałobników. Tu Bolka jeszcze Budapeszty dają albo moje.
A to dwójkę jakieś znowu.
Zaraz siądą, zobaczymy. Zobacz, co zrobiłem, patrz.
Zaraz Andrzej będzie puszczał, patrzył, ktoś siedzi.
Uważaj na tą skarpę, człowieku. Zobacz.
Bo nie widzieliśmy, bo i tak wysoko tam parę sztuk się na początku rozsypało, to może coś być.
Ale tam u góry kilka chodzi. Pojedynczo.
To z moich tych Budapesztów jasnych. Albo Bolka.
Nie, bo tam się 7, 8 się rozsypało, to coś może być.
Ślizgo, uważajcie.
Zobaczymy, albo tamte co chodzą, to właśnie może być coś z moich. No zobaczymy, siądą, to będzie wiadomo.
Patrz, jak twoje te chodzą, we szwance. Ale nie mam chyba samca tego w koronie.
Ja ci dałem parę, no to to jest samica w koronie, tak?
No ale samce teraz mam dwa samce chyba.
A sam to dostałeś luźnego.
A ten mój to chyba nie samica, tylko samiec.
Tam górą, ale to chyba jakiś, nie wiem, czy to... Tego nie myślę. Ty jasna też, tak?
Wszystko.
Ja się mówię, zgoniłeś taką w sensie chmurę, to chyba ich ze 200 było, co?
140 murzyna, 100 jasnych, 60 Budapesztów i kolora z 50.
O Jezu, to było więcej, no mówię, to masz taki kolce. To ile to razem? 300 ponad.
No wszystkie trzy gołębniki.
No jeszcze z góry coś schodzi.
Kolorów jest 40. Wyszwance, Rumuny, Czaposze. Te Budapeszty. Dobra, idę zobaczyć. A nie, też tu jest stado. Nie zeszły jeszcze twoje. Ale kolorów twoich nie ma, widzę.
Także Budapeszty jeszcze przed wysyłką dla kolegi zrobiły trening.
No przed wysyłką jutrzejszą idą na wysyłkę.
Zrobiły trening.
U Bolka są zamknięte, pojedziemy. Pokażemy, ile wróciło. Dobra panowie, ja robię pauzę, siądą gołąbki, bo to nie ma co nagrywać. Nagram, co tam Weszwan z Bolka klepiał. Ładny Bolek?
Także pojedziemy zaraz do mnie.
Bolek ładny?
Zobaczymy, co tam mamy na budzie.
Chcesz go? Trzy dychy. Chcesz go? Trzy dychy. Rozganiałem go.
Andrzej teraz ode mnie chce za mojego wysłańca 30 zł.
<laughs>
Dobry jest kolega, nie?
Kolega? Sprzedałeś mi je.
Oczywiście żartuję. Nie sprzedałem, tylko masz mi za nie dać te murzyny młode.
Dobra panowie, ja pauzuję. Filmy będą dzisiaj na kaczki, Oli Elbląg, u Bolka.
Mówiłem już. Państwu przekazywałem słowa wyższe.
U każdego coś innego będzie. Mi w dupę już zimno, bo cały w błocie mam.
Także pojedziemy jeszcze do mnie.
Weź, nagraj, pokaż jak spadłem.
Pojedziemy jeszcze do mnie i zobaczymy, ile tam przyszło.
Tak wyglądam. Mocno?
No, w miarę.
Co?
Jeszcze spoko.
Dupa też? A zimno mi w dupę.
No.
Co?
Dobrze. Schody trzeba zrobić.
Pozdrawiamy.
Nie, cofałem się do tyłu. Dobra, ja pauzuję. Panowie, prawie wszystko obsiadło. Zobaczymy, czy coś jest. Bolka. Już widzę, jeden czerwony jest. Jeden jest. Drugi też chyba jest. Ale zaraz zobaczymy. Weszwan zdaje. Nie, to mój czerwony. Ten. Ale tamten nie mój jest. Jeden jest jego. Z kropką czerwoną. Nie, nie ma tragedii. Jedna sztuka na razie.
I tu jeszcze raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jeden tylko jest.
Ja nie nagrywam już, bo ja mam na tym.
Mały, weź rusz wędkę. Rusz je do góry. Ten tutaj. Gdzie on był?
To mój ten Besza sam chodzi, czy nie?
Ta, twój.
Tak?
No.
To jeszcze mój jakiś te Budapeszty, to mi się zdaje chyba góra. Bo tam się 7-8 rozsypało.
Dobra, panowie. Pauzujemy. Tutaj jeszcze chodzą 4 sztuki. 4 i weszwanc. Gołębniki pootwierane. Gołębie niech wchodzą na jajka. Dobra, pozdrawiamy. Jedziemy do Bolka, coś nagramy. I działamy z busem.
Rok temu o połowę taniej.
Dzisiaj było na minusie 5. Młode jakoś jeszcze przetrwały. Mi się wydaje, że już nie będzie takich mrozów. Dobra, panowie, pauzujemy.
Ja na pół.
Spędziłem mu tam weszwan czarny jeszcze mój chodził.
95 zł. Różnica tam.
Gdzie ten weszwanc jest?
On tam u góry chodził.
On chodził z tamtymi, nie?
On chodził z tamtymi u góry.
Tam przychodzi jeden murzyn, to może...
Nie, on teraz.
Ale ten jeden tam jak zapierdala.
Ale u mnie murzyn też był.
Tam wysoko jak samolot.
Jaszcząb, patrz, jaszcząb, jaszcząb. Tam poszedł.
Ale nie walił, to były jak gdzieś gonił też, ale nie waliły.
A to ten poleciał to gołębia.
Gołębiarz, nie?
Ten wali gołębie, bo te duże to nie.
Dlatego ten murzyn tak uciekł.
Weź pan jest tam, o masz. Tam masz z jakimś jeszcze innym.
Dobra, panowie, pozdrawiam. Nie widzę go, tak wysoko jest.
Nie, tam jest, a zobacz, poszedł w miasto.
A no jest, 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 jest.
Tam, o, wraca teraz.
Wraca.
Tam jeszcze moje chyba jakieś są, bo widzę tam chodzą w tym ciemnym.
Dobra, pozdrawiamy. 11, panowie, jesteśmy. Schodzą Budapeszty.
Jest tam wszystko, tak?
Zobacz, ile to było.
Są tu pod gołębnikiem. Weź się tam rusz.
Czekaj, właśnie zaraz się ruszę.
A zamknięte masz klapy wszystko?
Tak.
Klapy pozamykane. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, osiem. Osiem zjeżdża.
Nie, nie ma wszystkich.
Nie, gdzieś się rozpierdoliły.
Ten jak zwykle ujebany cały, kurwa. Skąd ty, kurwa?
Bo cię zaraz nagram.
No to dopiero chuj jest.
Ale zjeżdżają, zobacz. Wywróciłem się.
Daj to jeszcze parę.
No ale 40, Boluś.
No 40, 40, niech pochodzą, niech chodzą, niech myślą, kurwa.
Ty się gdzieś wypierdoliłeś, Andrzej?
Tak, cofałem do tyłu i się wywróciłem.
Dopiero jest, tutaj 3 były, nie?
Ja
A jest 2, 4, 6, 7, 8, 10, 12, 14, 16, 17, 18, 19. No też nie ma połowy, kurwa.
Połowy jeszcze gołębi nie ma.
Chodź, synek, bo już mnie wkurwiasz. Już wodę zagotowałam.
No już idę rwać.
Już ci daję przez okno, dobra?
Jo.
Walczą na Elblągu. 40 minut. 40 minut już te, co nie ma ich. No bo jest 11. Z groszami.
11:08.
8?
8 tam.
50 minut prawie. Akurat widzieliśmy, jak 8 zjeżdżało. Część była. Naprawdę mocne gołębie, panowie. Przyjdą jeszcze. Przyjdą, przyjdą.
Nie.
Ale kolor tylko jest jeden, Bolek.
No.
Kolor tylko jeden.
A były 3, no.
Dobra, panowie, pauzę robimy. Coś dojdzie, jeszcze chwilkę postoimy tu. Dogramy. Ale puszczone, najważniejsze. Dobrze, że jeszcze walczą. Przyjdą.
Do Budapeszty wyskoczyli.
Panowie, jest kolejny gołąb, ale tak wysoko, że go nie złapiemy. Plameczka. Dojrzałem go. To gdzie one są?
W chmurkach, w chmurkach. <laughs> Nie wiadomo, czy to nawet mój, bo on gdzieś.
Twój.
I co, i poszedł?
No tak wysoko, że zginął. Ale był na 100% jeden.
No tu jest.
Jest on?
No tam chodzi.
Nie widzę.
No tam chodzi, o tu idzie, idzie.
No, zlewają mi się te chmury niebieskie.
O, jest, jest, tam idzie daleko.
Idzie tu?
Jo.
Albo.
Tam, nie?
Mhm.
I tak to wygląda, panowie. Gołębie się sprzedaje dobre. Jeszcze dzień przed puszczeniem. O, jest, jest tutaj, bardzo wysoko jest tutaj.
Będzie miał gościu ciężko je oblatać. Jest. O, dwa są, dwa są panowie.
Tak, dwa.
Dwa, ale nie widać ich. Zaraz dogram je. Tutaj są.
Rozbiły się, rozbiły.
Na własną rękę idą, nie?
Dobrze. Nie widać. Ale dwie sztuki są bardzo wysoko.
One tak nie przychodziły nigdy na się razu. A jak puszczaliśmy, to tak.
O, są dwa obok siebie. Klepią. Już się cieszy.
No.
Tu gdzie się widać. O, bardzo wysoko. Dobra, pauza. Po przerwie gołębie siadają, ale już są trzy panowie w powietrzu, tam u góry. Jeden doleciał. Nie wiem, czy je widać. Tu trzy. Dobre 5 km miały. Przeprawa dobra.
Tak jest.
Nie chciały w lotkę wejść, ale się przetarły. Nie, ścina była, nie?
Była ścina, była.
Była ścinka, ja już nie widziałem.
7 sztuk odbiło przed ściną.
Po tym upadku to już panowie nie widziałem.
A reszta doszła.
Mamy tutaj trzy gołąbki, schodzą panowie.
Schodzą trzy.
Powoli się, powoli się chodzą. I cała godzina po locie.
Marchewka krzyczy, chodź Bolek.
Są trzy, może zaraz się pokażę jakąś kubką, może też jeszcze zobaczymy.
Ale jeden tu nie chciał iść, nie? To i tak strat nie ma dużych, u mnie tylko jeden został. Ale on już kiedyś zmoczył, nie? Co? On kropkę dostał, Bolek.
A na razie jeszcze połowy nie ma, co nie ma strat. <laughs>
Jeszcze mu pracują.
Jeszcze pracują, niech se chodzą.
Dobra, ja pauzuję. Będzie za długo tego filmu.
Jest piąty.
Panowie, czwarty, piąty Bolek. Są dwa.
Są dwa następne.
Kolejne dwa.
A gdzie drugi?
Tutaj z
Tutaj jest drugi
Tu
tyłu, z tyłu.
następny.
wysoko jest i tu jest jeden.
Jest wysoko, dwa są kolejne.
Dwa kolejne.
Przesmarowałeś Tipesa? Konkurs złapiemy, czy nie?
<laughs> Andrzej się śmieje, czy przysmarowałem Pesa, czy będzie konkurs.
Co?
<laughs> Co się załapało.
Kolejne dwa.
O, jest jeden.
Nie, to on nie siadł.
Nie, to on nie siadł.
On chodził.
Nie siadł, nie siadł.
Te dwa teraz,
To z tych trzech akurat.
Ja.
Ale te dwa to są świeże teraz.
co przyszły góry.
A panowie, co tu nagrywać, jak ich nie widać? Przybliżymy kolejne dwa.
Schodzą, schodzą, powoli kręcą.
Schodzą powoli te dwa z góry, tam widać.
No widzicie, dwa kolejne są.
I idzie następny.
Następny jest?
A tam górą, górą, ale tamten to idzie wysoko, ledwo go widać, patrz.
Kolega mówi, że gdzieś idzie następny.
Jest kolejny.
Widzisz?
Jest kolejny, ale to już gdzieś tam go nie...
Jest, widzę go, widzę go. Widzę go, Bolek, tam jest, zobacz. Tam jest.
Ja go nie widzę.
Tam
Ale tam
O jest!
wysoko, wysoko idzie.
bardzo, bardzo wysoko. Człowieku.
O Boże, tak one wyszły do góry. O jest! No tamten to w ogóle masakra.
Żebyś zaraz nie nasrał w gacie.
Nie no, tak wiesz, tak chodziły koło domu też.
Patrz, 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 to jest kolejny. Patrz, patrz, patrz.
Tamten bardzo wysoko. Jest kolejny.
Ja nagrywam. Dobra, ja pauzuję, będzie za długi ten u mnie film. Jest, panowie, ciemny, bo jeden ciemny poszedł. 39 Budapesztów i jeden ciemny, przepraszam, bo myślałem, że 40 Budapesztów, bo nie wiedziałem. Jest i ciemny. Ten ciemny też jedzie, tak? Czy nie?
Tak, tak, ten ciemny też jedzie.
Czy nie oddajesz go?
Jedzie, jedzie, jedzie.
Za trening dzisiejszy piątkę podwyższamy, czy nie? Nie, nie.
Nie, już chyba to są gadane. Ma gołębie przepuszczone.
U nas nie ma lipy.
Na koksie latają.
Musimy trochę zioła im dać, wiesz, żeby zwolniły.
Mam, chcesz?
Teraz doszedł Murzyn, ten co był tam jeden w tych Budapesztach koło sąsiada.
Słyszysz? Ty, słyszysz? Zaparzyć musisz im trochę ziółka. Trawy. Żeby troszkę zwolniły.
Także gołąbki się ładnie schodzą.
Tam wysoko idzie jeden.
Jest kolejny kolega, widzi?
Znowu kolejny, tutaj kolega mówi, jest wysoko,
Ja nie widzę.
Tam wysoko, wysoko, wysoko.
ale to już one tak wysoko przychodzą, że
O jest, widzę
Ale i...
tylko nie siadają następne panowie, jak widać.
go, widzę go, tam idzie, pięknie. Pięknie idzie. Nie, to mewa.
Nie, gołąb.
<laughs> Co go denerwuje?
<laughs> Żartuję, następny idzie, panowie.
Ten Andrzejek to jest Andrzejek.
Mały, weź idź, Przemo, weź się zgoń. Rzuć tam coś, pokażemy, ile ich już lata.
No ale to tamten, o Jezu, to one gdzieś mówią, one są w chmurach gdzieś, kurwa.
No jest plamka, nie? Nie, nawet nie ma sensu. Rzuć coś tam, płytę. I cały czas tu rura z nimi. Ale zobacz, jest nade mną, centralnie nade mną, plameczka.
Jo, tam chodź.
Dobra, pauza, panowie. Panowie, przyszły kolejne dwa. Zgoniliśmy. Chodzą już trochę, jaszczą też był. Tu jest jeden.
O, patrz, tam wysoko idzie. Koło mew.
Tu jest ten drugi, co szedł. Nie, i takich nie wpuszczamy. Tutaj. Tu jest ten i tam jest u góry.
Ładna pogoda jest, niech chodzą, niech pracują, niech pracują.
Cały czas coś dolatuje. Na końcu przyjedziemy, to nagramy mniej więcej wzrokowo, czy są wszystkie, czy nie. Dobra, pozdrawiamy, lecimy. Bo już jedziemy z tym busem.
No tak, to idę, telefon potem mam na tym.
Tu jeszcze jeden bardzo wysoko. Kolorów dwóch nie ma, panowie. A tak to są głębie.
One poszły do tego na 2, 4, 6, 8,
Jesteśmy, panowie, bus odstawiliśmy do mechanika. Jest 13:20, ale zobaczcie, co się stało. Mój żałobnik przyleciał. Jednak ma coś w głowie.
38 jest.
38?
Tak.
Ale
38 były 3, to 35.
z pięciu nie ma, jeden u mnie. No bo dwóch kolorów nie ma, nie?
A to one już tam są u tego na działce na pewno.
38, a było, były 3, to czy 35, 5 już
Jo. Dobra panowie, pozdrawiamy wszystkich.
4, jeszcze raz.
Brakuje paru sztuk, ale nie jest najgorzej.
8, 9, 11, 15, 18, 20, 22, 24, 24, 37, 32, 36.
Jeden. Puść mnie, ja dogram tam.
8 albo 9. Czekaj, jeszcze raz.
Zejdź z drabiny. Czekaj, ci dam pauzę.
Czekam, muszę jeszcze przeliczyć. Raz, dwa, trzy. Odsuń się.
Albo mnie wkurwiły. Jeden siwy doszedł, bo nie było jak my byliśmy.
Ale czerwonych tych nie ma, tej kurwa się para, przemasz.
Żałobnik mu jest, zobacz, klepie. Już go nie oblatam, będzie ciężko, jak już przyszedł raz. Pary nie ma i poszedł.
Nie jest twój, tylko ten co ode mnie wziął.
No już mój, co?
No tak.
Chciałem ci go sprzedać. Nie chciałeś.
Nie zamykamy, bo jeszcze brak 3 czy 4.
O, ten siwy fikołka robi.
No bo tak jest.
Dobra panowie, pozdrawiamy. Brakuje maksymalnie 5 sztuk, ale może 3. Jeden na plusie. A i tu był pocztowy z obrączką jakiś.
Kurwa nie ma już.
Nie ma go. Pogoda naprawdę jest wyśmienita. O, jest ten pocztowy.
O, jest ten pocztowy.
No jest. No.
Jest. Obrączkę ma czerwoną, to jest nie wiem jaki ten rok.
Rok.
Najważniejsze, że auto jest u mechanika. Będą robić i na nowy dwór się wybieramy. Teraz na pewno.
Tych nie puszczasz?
Pozdrawiamy.
Nie, bo teraz mam tych świeżych, to jeszcze te mam te chłopaka te czajki, takie tam za siatkę i...
Ten żałobnik mocny. Trzeba go sparzyć. O, jak klepie, jak klepie, zobacz ten żałobnik. Zobacz jak daje.
Gdzie on jest?
Tu na dole, o tu jedzie pa.
No dzisiaj tutaj też Beszwan dzisiaj tutaj szedł, ale nie mógł dojść coś, kurwa.
Ja ci dam.
Ale już się wybierał też.
Dobra, pozdrawiamy.